Pyśkowice, mała wieś w województwie podlaskim, leżąca przy Krajowej dziewiętnastce. Dziś zostało w niej już tylko pięciu rolników. Jedno z ostatnich rodzinnych gospodarstw prowadzą państwo Franciszkowie, którzy całe swoje życie poświęcili roli i jak sami mówią, nie wyobrażają sobie bez niej życia. Państwo Franciszkowie są już razem ponad pięćdziesiąt lat, ale dalej pałają do siebie miłością nie mniejszą niż do uprawianych przez siebie pięciu hektarów. Małżeństwo zajmuje się uprawą zbóż, które to częściowo już w gospodarstwie przerabiane są na chleb, w którym to gustuje większość mieszkańców Pyśkowic. Franciszek oraz Franciszka wstają do pracy o świcie wraz z pierwszymi promieniami słońca. Na szczęście do miejsca wykonywania obowiązków nie mają daleko.
Zazwyczaj budzik ustawiam na około piątą, ale mamy takiego niesfornego koguta, który budzi nas zazwyczaj już o czwartej.
My się poznaliśmy, można by powiedzieć, w pracy. Franciszek był traktorzystą w P G R-ze, a ja jako młoda dziewczyna jeździłam na snopowiązałce. I tak od słowa do słowa żyjemy już razem ze sobą ponad pięćdziesiąt lat.
Dla mieszkańców terenów wiejskich lato jest jednym z najważniejszych momentów w ciągu roku, bo to właśnie podczas owych letnich dni i wieczorów na polu wręcz wrze od potężnych kombajnów, które w pocie czoła zbierają plony, na rzecz których rolnicy pracują cały rok, nawożąc je i pielęgnując.
Ja pościelę kurkom, a ty, kochanie, jakbyś mogła im zboża przynieść.
O, ja mam nosić, a ty co będziesz robił?
No jak to co? Jadę do Wieśka, trzeba kombajn ugadać. Nie po to my cały rok o zboże dbali, żeby teraz ten trud się zmarnował.
A no dobra, jedź, jedź tylko zboże mi tam kosić, a nie do kieliszka zaglądać.
Mam nadzieję, że Wiesiek skosi nam te zboże w miarę szybko, bo w pogodzie następny tydzień deszczowy nadają to zbałamuci całe zboże. On nam kosi już od ponad dwudziestu lat, to tak dziwnie by było kogo innego brać. Cześć, Wiesiu. Co dłubiesz, znów się coś zepsuło?
Cześć, Franek. A no ci powiem, tym kurwa uczniom dałem kosić, a te dzbany kamienie z miedzy wszystkie pozbierały hederem. Dobrze, że się pasek urwał, bo by cały kombajn idioci rozwalili.
Bo te młode teraz to takie narwane oby szybciej. Siedzą w tych internetach, nic nie umieją. Ale w gadce to każdy najmądrzejszy, a co do czego to tylko problemy z nimi.
A masz rację, to są takie gamonie pierdolone. Ale co tam chcesz ode mnie, Franek?
Ano to samo co i co roku. Wymłóciłbyś mi te moje hektary?
Franek, kurwa, ja nie mam czasu. Bizony trzeba remontować, kto mnie zapłaci za to?
Dobra, Wiesiek, skoś, no to się nie od dziś znamy.
Za tydzień ci mogę skosić, jak chcesz.
A nie możesz dziś? Jak naprawisz, to ci dorzucę na flaszkę.
A chuj niech stracę. Daj mi dwie godziny, naprawię i obiad zjem, to przyjadę. Ale flaszka to będzie mało.
Wieś Kolonia. To właśnie tu swoje niewielkie rodzinne gospodarstwo prowadzi Jarek, młody, ambitny gospodarz z pasją do rolnictwa oraz muzyki. W przerwach od ciężkiej pracy Jarek tworzy własne piosenki opowiadające o trudach i przygodach na roli.
Gospodarstwo prowadzę sam, czasami jest ciężko, ale jakoś daję radę. Ziemię przejąłem po ojcach i nie wyobrażam sobie innego życia niż tu w moim małym kawałku świata.
Gdy w jednej gospodarstwach trwają żniwa, inni rolnicy muszą zapewnić paszę dla hodowanych przez siebie zwierząt. A w tym celu koszą łąki, z których to pozyskuje się siano i siano kiszonkę. Aby sianokosy przebiegły płynnie, rolnicy przed wyjechaniem do pracy robią dokładny serwis maszyn.
Dobra, trzeba się brać do pracy, podpiąć kosiarkę i jechać pod las, skosić łąkę, póki jeszcze żniw nie zacząłem, bo potem będzie tyle roboty, że czas będzie ciężko znaleźć. Jeszcze na szybko trzeba nożyki zmienić, bo już na jesieni jak kosiłem, to brać nie chciały, a akurat jakieś tam w domu mam. O teraz to będzie szła robota! Osłon nie ma, to się łatwo wymienia, ale to strach, żeby kamieniem nie dostać, trzeba będzie w końcu jakieś założyć, bo stare to się rozleciały w proch.
Mordeczki, tak w sumie na koniec chciałbym wam powiedzieć, że ten odcinek no niestety nie jest dokończony z powodu tego, że nie mam po prostu czasu, matury, te sprawy. Aczkolwiek chciałem go wam wrzucić, żeby zobaczyć, czy wam się spodoba. E, osoby tutaj, w sensie te postacie będące na tym odcinku są takie jakby zerowe. Nie wiem, czy będą w dalszej części tej serii. Myślę, że powstaną jakieś nowe postacie. Aczkolwiek chodzi mi o to, żeby sprawdzić, czy sam zamysł wam się podoba, więc jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, że chcecie taki pełny odcinek z tej serii. Dzięki, do zobaczenia, myślę, że niebawem.